Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu dziewięćdziesiąt.
O tym mówiliśmy w naszych wiadomościach w czwartek. Będą oczekiwane zmiany na ulicy Piotrowickiej w Skrbeńsku. Droga została zamknięta dla ruchu na odcinku od skrzyżowania z ulicą Poprzeczną w kierunku przejścia granicznego. O sprawie informowaliśmy Was w sierpniu. Zmian oczekiwali mieszkańcy, którzy mieli już dość przejeżdżających obok ich posesji samochodów ciężarowych. Kierowcy według ich relacji nie przestrzegali ograniczeń w ruchu na końcowym odcinku tej drogi. Relacja Mariusza Osyry.
Przypomnę, że mieszkańcy zwracali uwagę zarówno władzom gminy Godów, jak i władzom powiatu wodzisławskiego, że kierujący ciężkim transportem nie patrzą na znaki i próbują przedostać się na drugą stronę granicy właśnie przez to przejście w Skrbeńsku, choć jest to niemożliwe, bo ustawione zostały tam fizyczne przeszkody i zapory. W rezultacie kierowcy tych pojazdów zawracali ciężkimi zestawami na wąskiej drodze, powodując duże niebezpieczeństwo dla mieszkańców okolicznych posesji. Okazało się, że na to przejście kierowcy tirów są kierowani przez nawigację. Interwencje podejmowane u administratorów Google Maps i Automapy z prośbą o niewyznaczanie trasy dojazdu do Republiki Czeskiej przez przejście graniczne w tym miejscu nie przyniosło rezultatu. Stąd konieczność całkowitego zakazu ruchu na tym odcinku. To przejście graniczne będzie teraz służyć wyłącznie osobom pieszym i rowerzystom.
Dodam, że kierowcy samochodów osobowych i motocykli mogą dostać się do Czech przez przejście graniczne w Gołkowicach-Zawadzie, które jest oddalone zaledwie o cztery kilometry. Natomiast kierowcy pojazdów ciężarowych powinni kierować się na przejścia graniczne w Chałupkach, Gorzyczkach bądź w Cieszynie. Nowe mieszkania komunalne powstaną w kilku miejscowościach naszego regionu w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej S I M Południe. Umowę z Krajowym Zasobem Nieruchomości podpisało Jastrzębie, Radlin, Rydułtowy, Kuźnia, Czerwionka, Knurów, Wisła, Strumień i Bielsko-Biała. Wybudowane lokale mieszkalne na wynajem to oferta, która skierowana będzie do rodzin o średnich dochodach, które przekraczają limit pozwalający ubiegać się o mieszkanie komunalne, lecz jednocześnie nie posiadają zdolności kredytowej lub nie chcą zaciągać długoterminowego zobowiązania. Dzięki S I M na przykład w Jastrzębiu na Bogoczowcu wybudowanych zostanie kilkadziesiąt lokali. Dlaczego w tym gronie zabrakło Wodzisławia, miasta, w którym obecnie toczy się duża dyskusja o przyszłości budownictwa komunalnego?
My analizowaliśmy od lat różne modele budownictwa. Kilka lat temu mieliśmy nawet ankietę dla mieszkańców odnośnie T B S-ów. To warto o tym wspomnieć, wtedy nie było zainteresowania. Dziś jest zupełnie inaczej, jeżeli chodzi o osoby zainteresowane najmem mieszkania w Wodzisławiu Śląskim z zasobów miejskich. Poprosiłem moich współpracowników o porównanie modeli dla naszego miasta w momencie, kiedy my akurat mamy spółkę, która i zarządza, i może prowadzić proces inwestycyjny. I w tym momencie dla nas jest to nieopłacalne. Kluczem jest ta spółka. Nie wiem, czy wszystkie miasta, nie porównuję i nie chcę wchodzić w rolę recenzenta, mają spółki, nie mają, dlaczego podejmują tą decyzję. S I M to jest utworzenie spółki na starcie, więc to jest naturalne, trzeba ponosić koszty stałe funkcjonowania spółki. Po co mamy je ponosić, skoro już je ponosimy? Tak jakbyśmy tworzyli drugi podmiot w tym samym celu.
Prezydent Wodzisławia Mieczysław Kieca ma na myśli spółkę Domaro, która ma odpowiadać za budowę mieszkań komunalnych, jeśli zapadnie decyzja o rozpoczęciu takiej inwestycji. Miasto jest przed konsultacjami społecznymi w tej sprawie. S I M nie jest dla Wodzisławia, dodaje prezydent.
Wkład własny przerzucony jest na e, przyszłego mieszkańca i oczywiście on jest różny w zależności od standardu. Różne modele mieliśmy wyliczenia od trzydziestu do pięćdziesięciu, sześćdziesięciu tysięcy. My natomiast mówimy o budownictwie dla tej grupy osób, szczególnie młodych rodzin, których nie stać w ogóle na wkład własny, więc chcą bardziej mieszkań na wynajem. Być może kiedyś zejdą z tych mieszkań, być może kiedyś będzie możliwa opcja zakupu, ale dla nich to dzisiaj po prostu jest nieosiągalnie. Nawet te dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści tysięcy to są duże środki finansowe. W modelu S I M poziom ustalanego czynszu może być wyższy, dopuszczony ustawowo, niż w modelu e, związanym z tym budownictwem, które proponujemy. E, I co więcej, w modelu S I M to nie Rada Gminy może decydować o pewnym zakresie rzeczy, jest to przerzucone e, ustawowo już zupełnie inaczej. Stąd w moim przekonaniu ten model nie był atrakcyjny dla Wodzisławia, dlatego nie proponowałem tego modelu Radzie Miasta.
Przypomnijmy, że konsultacje społeczne na temat rozwoju budownictwa mieszkaniowego w Wodzisławiu mają rozpocząć się w połowie listopada. Ciepłe zimowe buty, żywność z długim terminem ważności, środki higieniczne. Potrzeb jest wiele, dlatego Rybnicka Rada Kobiet wychodzi z inicjatywą i rozpoczyna zbiórkę artykułów, by wesprzeć dzieci z Michałowa, a także ich rodziny. To apel o zaangażowanie do wszystkich mieszkańców miasta, których interesuje los uchodźców na granicy polsko-białoruskiej, mówi Hanna Kustra, przewodnicząca Rybnickiej Rady Kobiet.
Wiadomo, że sytuacja na, na granicy jest bardzo trudna. Z dnia na dzień jest coraz trudniejsza, jest niebezpiecznie, jest zimno, więc zbieramy te rzeczy typu środki czystości, pampersy, ogrzewacze, śpiwory, koce termiczne, jedzenie takie naprawdę długoterminowe, szybko ogrzewające, latarki czołówki, śpiwory dla, mal-, dla malutkich dzieci. Odzież jest tak naprawdę troszeczkę na drugim planie, bo tej odzieży z Polski spłynęło bardzo dużo. Jest mało takich rzeczy konkretnych, sprecyzowanych, potrzebnych, czyli odzież termiczna, która jest głównie potrzebna, bo jest zimno. Te koce właśnie termiczne, te śpiwory, które są potrzebne, te ogrzewacze, termosy, powerbanki, żeby po prostu mogły się te osoby jakoś z nami skontaktować, które potrzebują tej pomocy. Butów na przykład dla dorosłych i dla dzieci. Jest tych butów mało, ale to są buty też już takie, żeby były zimowe, żeby to były kalosze ocieplane, żeby też nie były przemakalne.
Bożena Fros, członkini Rybnickiej Rady Kobiet, apeluje do aptekarzy.
Gdyby tak właściciele aptek mogli spojrzeć troszeczkę łagodniej na ten problem i nam coś podarować, nie nam, my to po prostu wszystko zawieziemy. A gdyby ktoś przywoził swoje rzeczy, wstępną segregację, żeby nie szukać tych lekarstw, tych środków higienicznych. Szczególnie chodzi, ja wiem, że to bardzo drogie pampersy dla dzieciaków.
Środki higieniczne, ja myślę. I my po to przyjedziemy, żeby im było po prostu łatwiej.
Los osób koczujących na granicy polsko-białoruskiej poruszył serca Rybnickiej Rady Kobiet, stąd chęć niesienia im pomocy.
Obawiam się, że za chwilę nam problem tak spowszednieje, że wszyscy będziemy uznawać, że gdzieś tam, gdzieś w Michałowie są jacyś uchodźcy, a ich jest coraz więcej, dobrze, no trudno, to tam niech się martwią. Niestety problem jest nasz, wszystkich Polaków. Jeżeli będziemy bez serca i nie będziemy się tym teraz przejmować, to nie wiem, co nas ma wzruszyć.
To są ludzie, którzy są zmanipulowani, są sprowadzeni do kraju, obiecane były im tak naprawdę pomoc. Zostali teraz wykorzystani. Jest to straszne. Sama osobiście tam byłam na granicy. Widziałam matkę z dwójką dzieci, z mężem i chłopcem, który ma porażenie mózgowe, czterolatek. Jest dla mnie to straszne, że on musiał się tułać w tych mrozie. My siedzimy teraz cieple, tak? Każdy ma włączone kaloryfery, jest fajnie cieplutko, ale spójrzmy za okno. Kto z nas wytrzyma dwadzieścia cztery godziny na dobę na dworze, na tym mrozie? To jest straszne, gdzie kobieta w ciąży zostaje przerzucona przez płot kolczasty. Kobieta, która rodzi w śpiworze małe dziecko. Z tego nie wyobrażam takiej sytuacji, że ja bym musiała uciekać przed przemocą po lasach, licząc na to, że dostanę pomoc, dostanę tak naprawdę jeszcze gorzej niż miałam tam.
Dodają Bożena Fros i Hanna Kustra z Rybnickiej Rady Kobiet. Zbiórka jest prowadzona w przedszkolach i szkołach na terenie miasta, a także w hali sportowej w Boguszowicach do połowy listopada. Wszystkie szczegółowe informacje znajdziecie na plakacie na radio dziewięćdziesiąt kropka p l. Co dalej z remontem pałacu w Żorskich Baranowicach? Przypomnijmy, prace w obiekcie trwają od lipca ubiegłego roku i zgodnie z planem miały zakończyć się w grudniu. Już wiadomo, że tak się nie stanie. Potrwają dłużej, a nowy termin ich zakończenia to koniec sierpnia przyszłego roku. Skąd opóźnienie? Mówi kierownik Biura Promocji w Urzędzie Miasta w Żorach Adrian Lubszczyk.
Jest to związane z kilkoma przyczynami. Na pewno przyczyniła się do tego pandemia koronawirusa i tutaj utrudnienia. Na pewno sam stan techniczny budynku, który okazał się gorszy niż pierwotnie zakładaliśmy, niż to pierwotnie można było oszacować i to też wydłużyło, spowodowało prace dodatkowe. No i na pewno jednym z takich czynników był sam etap wnioskowania. My tutaj długo staraliśmy się o pozyskanie środków, konieczne były odwołania od decyzji. Ostatecznie te odwołania okazały się szczęśliwe, owocne dla Żor, ale zabrało nam to dość sporo czasu, który pierwotnie był zaplanowany na realizację inwestycji. No i dlatego teraz ten termin zostaje przedłużony.
Co dzieje się obecnie w pałacu?
Prace trwają, widać cały czas postępy, trwają i na zewnątrz, i wewnątrz. To są prace związane z elewacjami, prace związane z instalacjami wewnętrznymi. Trwają prace związane z instalacjami nagłośnieniowymi, ponieważ tam też będzie sala, sale konferencyjne, sale służące do różnego rodzaju wydarzenia kulturalne, więc to nagłośnienie jest bardzo ważne, wymaga to wielu różnych instalacji, które już na tym etapie właśnie trzeba wykonać.
Przypomnijmy, że po remoncie pałac w Baranowicach ma szansę stać się jednym z ważnych ośrodków na artystycznej mapie Polski. Jego zaletą jest także architektura, która może być dobrym tłem dla działań artystycznych, zgrupowań artystów i plenerów, a także spotkań biznesowych. Całkowity koszt remontu to ponad dziewiętnaście milionów złotych, z czego ponad trzynaście to dofinansowanie. Reszta pochodzi z budżetu miasta.
Koronawirus znów w klubie sportowym, tym razem chodzi o piłkarki nożne T S R O W Rybnik. Sytuację w klubie sprawdzał Robert Krzyżaniak.
Zespół, który cieszył się w minionym tygodniu z pierwszego zwycięstwa w tym sezonie, pokonał, przypomnę, na wyjeździe dwa do jednego Ząbkowie Ząbki. Po spotkaniu trafił na kwarantannę. Z naszych informacji wynika, że w drużynie pozytywne wyniki testów na COVID dziewiętnaście miały dwie zawodniczki. Zaplanowane na kolejne dni treningi i sobotni mecz z trójką Staszkuka Jelna zostały odwołane. Drużyna kończy kwarantannę w sobotę, a już następnego dnia powinna rozegrać derbowy mecz przeciwko S W D Wodzisław Śląski. Na razie nie wiadomo, czy klub z Wodzisławia zgodzi się na jego przełożenie na inny termin. Wątpliwe jest, by piłkarki T S R O W, które nie trenowały przez dziesięć dni, były gotowe do rozegrania meczu. Pewne jest, że w czwartek, jedenastego listopada, zespół zagra zaległe spotkanie jednej trzydziestej drugiej Pucharu Polski z Dębem Zabierzów Bocheński. Dodajmy jeszcze, że w październiku w zespole z Rybnika nastąpiła zmiana szkoleniowca, z funkcji zrezygnował Krzysztof Klonek. Zespół prowadzi teraz Arkadiusz Tracz.
I to najważniejsze tematy, jakie pojawiły się na naszej antenie w czwartek. Joanna Mielimonka, do usłyszenia.
Więcej na radio dziewięćdziesiąt kropka p l.